Bokser, piłkarz, kim jesteś dzisiaj?
Ja dzisiaj jestem bokserem grającym w piłkę.
I co łatwiej?
No wydaje mi się, że łatwiejszy jest boks z uwagi, że częściej mam okazję mieć rękawice na rękach niż grać w piłkę.
No i masz drugiego przeciwnika, nie tam 5, 6 czy 11.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Jest przeciwnik w boksie, jest tylko jeden, tu ich jest cała masa.
Ale jednocześnie jesteś filantropem dla dzieci. Co to za akcja?
To jest już siódmy charytatywny mecz, który zorganizowałem pomiędzy bokserami a żużlowcami.
Aha.
W tym roku gramy dla Fundacji Pani Ewy Błaszczyk, Fundacji Akogo, która buduje klinikę wybudzeniową dla dzieci w śpiączce. Klinika będzie miała nazwę Budzik i cały dochód przekażemy właśnie na ten cel. Pomożemy jeszcze drobniejszymi kwotami poradni leczenia bólu w Częstochowie oraz ośrodkowi adopcyjno-opiekuńczemu.
Fundację Równe Szanse. Zapraszamy Darka Michalczewskiego. Zapraszamy, Marcin Najman jest już przy mikrofonie.
No i największym sukcesem tej imprezy jest chyba to, że ściągnąłeś tutaj gwiazdę mediów Jolę Rutowicz. Naprawdę i wygrała, strzeliła kilka goli.
No tylko głupi nie doceniają Jolanty. Jolanta ma talent we wszystkich dziedzinach, jakie sobie tylko wymyśli, również w piłkę.
I Jola Rutowicz popisuje się Brazylianą.
No właśnie,
Potrafi grać doskonale, myślę, mieliście się okazję o tym przekonać.
jesteście dobrymi przyjaciółmi. Ostatnio pomagałeś jej w znalezieniu tego słynnego konia. Było mnóstwo was w prasie. Jak to jest? Co was łączy?
Nie mnie, tylko konia. No, łączy nas koń różowy, który zginął.
Łączy was koń różowy. Ale już się odnalazł.
Tak, już się odnalazł. I dalej łączy.
Akcja była super. Dzisiaj ma jakiegoś małego konika liliowego. Pokazywała nam.
No tak, no tak. No ze względu na to, aby już nie narażać konia na niebezpieczeństwo, wzięła zastępstwo.
Po raz pierwszy we fakt.pl konik Joli Rutowicz.
One są... <laughs> Tak, i fioletowy, dokładnie.
Jeden z wielu.
<laughs> Mam całą kolekcję.
Dobrze.
Wydaje.
Powiedzmy sobie jedno. Parą nie jesteście.
Nie, nie jesteśmy, nie byliśmy i nigdy nie będziemy. Jola to jest moja koleżanka z programu, ja już wielokrotnie to mówiłem.
No ale
I to, że Jola jest taka kontrowersyjna, to mnie tak naprawdę to w ogóle nie interesuje, czy ktoś ją lubi, czy nie. Ja ją lubię i to jest najważniejsze.